Zapłon niedociążonej lampy Lucalox 250 W w oprawie Philips Malaga SGS 102 100 W. Zapłon za 3, 2, 1. Ale się fajnie rozgrzewa. Jak metalohalogenek. Chyba przerobię Opaloska 70 W na 250 i wsadzę coś takiego. Szybko się rozgrzewa w miarę. Ale ciekawe, czy będzie świecił jaśniej jak setka. Trzęsie już dosyć mocno. I daje też dosyć mocno. No. Chyba to tyle z niego. W zasadzie taki lukal nie jest mi w ogóle potrzebny, to ja sobie go chyba spróbuję spalić, robiąc włączanie i wyłączanie. Dobra, wyłączę. O, nic tam nie widać. Włączam. Zapaliło się od razu. Aż to dziwne. Dobra, to tyle. To zrobię w innym filmie.